Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Xeonis i witam was w najnowszym odcinku z serii Zagrajmy w Hogwarts Legacy. W dzisiejszym odcinku udamy się pierwsze co to pozbierać jej te gargulki, bo nas poprosiła. A czemu by tego nie zrobić? Skoro tak czy siak.
I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones.
To znaczy, że on jest gdzieś tutaj.
Accio!
Chyba to
Levioso!
widzę go, ale nie wiem, czy mogę go podnieść.
Accio! Well, that's one of Zenobia's gobstones.
O,
I hardly see what all the fuss is about.
bez tego. Bez namierzania mogę to zrobić, ale niestety z namierzaniem już nie. Dobrze, no tak czy siak, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że u was wszystko jest ok. I oczywiście, kolejny odcinek z naszej wspaniałej serii. A właśnie, mam telefon przy sobie. Mam telefon przy sobie. Dlaczego mi telefon potrzebny? Widzowie moi kochani, otóż bardzo sprawa prosta.
Revelio!
Mianowicie potrzebne mi jest no te papiery, co znaleźliśmy ostatnio. By wiedzieć, jakie są kody.
I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones.
Ja wiem.
Accio!
Akio jest. Tutaj mam już kolejne akcje. Jest skończone. Dajmy się w takim razie wraz z... A, tu jest. Gargulek Zenobii. No, pozbieramy sobie te gargulki, a potem udamy się do profesora Figa. Bo w ostatni odcinek trochę mnie poniósł Explore. <laughs> Trochę mnie poniósł Explore w ostatnim odcinku. I wydaje mi się, że... Idę. A, muszę w dół zejść, okej. Okay. W górę. No, poniósł mnie troszeczkę Explore w ostatnim odcinku i jakoś tak wyszło, że... Dość sporo z nich Sporo z nich... O! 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 O!
Revelio.
Dobra, podwójna jest tak. Mamy tutaj od razu 13 hydrę. To muszę odpalić tego. Odpalić fona, bo inaczej nie otworzę tych drzwi. Pozwólcie, że sekundka. No i się znowu zaczyna <laughs> poświęcanie się Explorowi. Ale spokojnie, dzisiaj planuję zakończyć chociaż jednego questa. Tak więc, to nie jest ta hydra, to jest 3, czyli mamy 16. 16 to jest podwójny znak zapytania. 17, 18, 19, 21. To było 21 czy 22? 21, czyli piątkę potrzebujemy. Piąteczki, czyli to. Tutaj jedynka to będzie pająk. Pająk jest ósemką, 9. 9, czyli 4. Jest ten drugi, a tu jest ten. A czwóreczką jest to. Strasznie wkręciłem się w ten, tylko no trzeba znać, trzeba znać. Uuu, pan stół. Sześciokątne okulary ze złotymi oprawkami. Czyżbym musiał wyrzucić moje...
Revelio.
Gdzie? Nie na górze tam. No ale na razie na górę nie idziemy. Na razie
I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones.
idziemy po gobstonesy. Tej Zenobi uratować te gobstonesy. Małej irytującej smarkuli. Tak jest, widzowie. A tutaj czynny kolega ze mnie. O, odkryj. Tutaj mamy podwójny. Tutaj tam jest pierwszy. Pojedynczy, czyli mamy... Trzeba znowu odpalać. Widzę tego. <laughs> Mamy mrówkojada. To jest 2. 17. Potrzebujemy 6. A szóstką jest Lizard. Axolotl. Axolotl. Natomiast tutaj mamy hydrę, która jest dziewiątką i hydrę, która jest trójką. Ma być 19. No to mamy 12. Trzeba nam 7. A siódemką jest latający babun. O, nie wiem, co to jest. Piszcie w komentarzu, jeśli wiecie. <laughs> Oczywiście będę zbierał te wszystkie pierdółki.
Revelio.
Tutaj już nic nam nie zostało. Możemy się udać do góry za Gobstone'em. Pani Gobstone'ów. Naszej koleżanki. To się nieźle sprankował z tymi Gobstone'ami. Kurde, mogłem zrobić to przy okazji. Jakbym znalazł to...
Better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones.
Ja wiem. Te poni.
Accio.
I've always said that travel broadens the mind.
Revelio.
Gdzie on może być?
Accio.
To. Jest ten last Gobstone. A tu.
Revelio. Accio.
Mamy cię.
That's the last of Zenobia's gobstones. I should go and see her.
Nie mamy tutaj tego. Niestety, ale ja bym wypróbował przy okazji jeszcze. Pozwólcie, że wypróbujemy sobie transport. Nie, już próbowaliśmy transport szybki, no, ale dobra, no. Wróćmy tutaj Figowi. Słuchajcie, bo ja tu chyba muszę... To chyba tutaj było, nie? Tak, Zenobia. Tak, Zenobia była tutaj. To więc damy się od razu tutaj. Czek wody. Woda jest good. Dobra, tak więc Zenobia. Nie, przepraszam, Zenobia. Zenobia. Zobaczmy, co nam powie Zenobia.
I hope you've had more luck than I did tracking down my gobstone.
Hello, Zenobia. I found all your gobstones.
Really? I didn't think it was possible. However did you do it?
Really?
Common sense and basic magic.
Well, <clears throat> may I have my gobstones back?
Teraz pytanie, być kurwą czy nie być kurwą? A, oddajmy jej, na co nam to?
They are yours, after all.
Oh, how wonderful. I shall dedicate all of my future victories to you. Speaking of which, now that I have all my gobstones back, I wonder if anyone in the common room would be up for a game.
Ale w to to ja wątpię.
That's a horrible idea. No one wants to get that awful stench all over them again.
Why not? Gobstones are splendid fun, and now everyone knows the rules. Very well, off I go. Wish me luck.
Ej. Dziecko, dziecko. Ogólnie to chcę zobaczyć najpierw wyposażenie, bo wiem, że mamy w wyposażeniu jakieś pierdółki. 24, moje dają 23. Ale moje można ulepszyć. Nie są lepsze. Co to jest? Nie wiem, czy to w ogóle ma jakiekolwiek znaczenie, no ale ustawmy sobie nową, tylko dlatego, żeby mi się znudził ten podstawowy. Tutaj raczej niczego nie mam lepszego. No, chyba że jeszcze odzianie na głowie mam. Nie mam lepszego. Albo rękawiczki. A rękawiczki już mam lepsze, ale nie do ulepszenia, więc ich nie zmieniam. Na razie ich nie zmieniam. Dodatkowo mamy jeszcze inwentarz. Mamy tutaj to. Numerologia, ale to jest nam niepotrzebne. Wyzwania, tutaj oczywiście misje. Możemy sobie odebrać chyba to. Jest. To jeszcze nie, ale dobrze, to nieważne. Chyba by było na... A jeszcze tutaj w kolekcjach coś mam. Po prostu spis itemów. Misje. Dajmy się do misji. Mógłbym się spotkać... A, jeszcze mamy tu misję jedną. Skrzyżowanie różdżki, czyli... Mamy przecież ten. Ten walk. Dajmy się w takim razie tam. Ale w sumie wiecie co. No ale nie łóżka. Dobra, przebiegnę się. Niech będzie. Wow! To miejsce. Dobrze, że się nie tepnąłem. Płakałbym. Tutaj chyba też nawet tepa nie mam. O, ale tu ładnie. Czyżby to było gryffindorowe? Chyba jest miejsce Gryffindorów. Ale nie ma tutaj żadnych tych do tworzenia. To jest smutne troszkę.
Accio.
O Boże, Irytek.
Revelio.
O.
Where she said I could swim, did you fancy a mole? As long as we're only one time per week, I can plunge the boys' lavatory, not for the meek.
Tutaj coś jest.
To stop me, did rancorous carp sought to trap me, confine me inside of a jar.
Zona toaleta. Okej.
But he Failed, as did his containment.
Level 12.
So I took my revenge to wreak havoc
Wspaniale. I słyszę kolejną.
My privileges be
Nawet nie muszę daleko iść, bo już widzę to. <laughs> Słyszę kolejną już. Leland Chudy. Posąg przedstawia czarodzieja Lachalna Chudego, wysokiego, szczupłego czarodzieja, który sprawia wrażenie bardzo z siebie zadowolonego. Pewnie dlatego, że ma fajną brodę.
I behave.
Nie śmiem wątpić, że ta broda to nie żarty.
Accio! Levioso! Reparo! Revelio!
A, to tu. <laughs> Mapa Argyllshire. Argyllshire. Ta mapa przedstawia Argyllshire, region Szkocji, w którym położone są Hebry na czarnego smoka hebryckiego. Okej. Muffin. Ale zanim jeszcze się udamy na szybkiego questa, bo mi się tu podoba muzyka. Ale chcę też odblokować sobie... Co to?
Lumos!
Gdzie mnie to wyjebało?
Lumos!
Gdzie mnie to wyjebało?
Revelio! Lumos!
Ha.
Revelio!
Dobra, no mniejsza. Fajna sprawa tutaj. Tutaj chyba będzie trzeba w to coś zrobić, tylko jeszcze nie mam spela. Aha. Trochę ładowanie było. Mam problem tylko z tym, że renderuje mi się strasznie długo ta mapa.
Glad you could make it. Lucan's just over there.
Levioso!
Moment, bo tutaj na razie to ja chcę sobie zebrać strony z przewodnika, ziomek.
Revelio!
Na razie to tutaj daj mi zebrać wszystko tutaj. I...
Can I help you?
O, there you are, my friend.
Sebastian told me to see you about.
Ale zapomniałem o kamerce znowu.
If Sebastian vouches for you, that's all I need to know. I coordinate duels for Crossed Wands, a dueling club of sorts. It's invitation only, so you must have really impressed Sebastian.
I'm flattered to hear that. Sebastian's not a bad duelist either.
Imagine it's quite something to see the two of you duel.
How does Crossed Wands work exactly?
You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the school's greatest duelist once and for all. And to liven things up, the winner is awarded a prize. Interested?
Yes.
Of course. Dueling's an entertaining pastime.
I agree. Besides, in Crossed Wands, you can duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along or duel alone.
A ja chcę walczyć sam.
So, care to step into the ring?
Brał to pies. Bajta.
Get me in the ring.
Spectacular! Let the fireworks begin!
We'll make you regret signing up.
A jeszcze mam cutscenkę. Nie, jednak nie. Dla nowicjuszy. Przebij się przez żółtą tarczę przy pomocy jednego z zaklęć kontroli, jak zaklęcie Levioso. W celu ręcznego namierzenia przeciwników i obiektów użyj Caps Lock, by namierzyć lewo, prawo, przełączaj cele. No okej.
Levioso. Protego.
Mind the one!
Levioso. Is that all you've got? Protego.
You're better than that!
Expulso!
Levioso.
A, łatwo było. Nie było tak trudno, tylko nie mogę się jeszcze przyzwyczaić z tym Z.
Nice work. Sebastian wasn't wrong about you. There's strong competition ahead, but keep this up and you could be the next school champion.
Brilliant. Count me in.
I shall. Now, it takes time to organise these duels, but check with me later. I may have something lined up for you. Again, congratulations on your first Crossed Wands victory. Well fought.
Okej. Nie wyłączałem teraz kamerki, tylko dlatego, żeby przez przypadek o niej nie zapomnieć. Ale oczywiście ja będę się chciał tu przejść. To widzę już stąd, że tu coś jest.
Accio.
Nie to.
Reparo.
Nie to! R wciskam przecież.
Revelio.
Nie, czterech zwierząt. Ej! Czemu mnie zamknęliście? Frajerzy. Dobra, to w takim razie udajmy się do profesora Figa. Będziemy mieli gdzieś chyba blisko nawet tepa. Pamiętam. Jeszcze zrobimy Main Questa w dzisiejszym odcinku i na tym zakończymy to. Wydaje mi się, że będzie wystarczająco długi ten odcinek.
Levioso.
Nie? A, to na górze jest. Okej, never mind. Tak czy siak, udajmy się na samą górę. To na dół? Zaznaczmy sobie tego questa w ogóle. Niech nas zaprowadzi do niego. A, na dół musimy zejść. Proszę bardzo. A ja na górę bym leciał. O, ty, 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 ty. Zaraz polecimy.
Revelio.
Tylko oczywiście telefon w łapkę już musi lecieć. Dobra, mamy tak. 3, 0, czyli dwójeczka nam potrzebna na pierwszym. Dwójeczka. Dwójeczką jest. To, nie ty, nie ty. Ty. Następnie mamy jednorożca, który jest za punktów 1 oraz czwórkę, czyli 5, czyli potrzebujemy siódemkę. Siódemką jest pan Oktopus. Zaraz wie co to. No to. My oczywiście wejdźmy sobie, zbierzmy sobie cały lód. I został tutaj.
Revelio.
Wow. Mi się bardzo podoba. Szkoda, że te tutaj nie są do odkrycia. Ale dobra, trudno. Dobra. Ruszmy dupcie tutaj. To co? A co to daje?
Hello there. Perhaps you can help me.
No jest quest, jakiś side quest, ale to odpluję na razie tego side questa. Dobrze wiedzieć. Myślałem, że to jest po prostu takie bardziej na zasadzie że już ze sobą, którą znamy. Ale tak czy siak zrobimy to.
Revelio.
Tutaj, nie, to jest po prostu ten. Profesorze Fig! Nie będę czytał mu korespondencji cudzej. Będę mu czytał następnie. List od Figa do Black. Ale zanim tu poczekam na Figa. Kradnijmy chłopa trochę. Kajta. W razie. Profesorze Fig!
Professor, I'm glad to see you.
And I you. Thank Merlin you're in one piece. I heard about the attack. Trolls in Hogsmeade?
Sir, the trolls were wearing armor. It had that dark glow like the dragon collar.
Goblin silver! Ranrock used it to control the dragon. But how? And why send trolls to...
They were there because of me. I overheard Ranrock talking with Victor Rookwood.
Ranrock was in Hogsmeade with Rookwood.
The trolls were Ranrock's distraction so that Rookwood could get to me, and he would have had Sirona and the patrons at the Three Broomsticks not intervened.
This is grave news indeed. If Ranrock's goblins and dark wizards are after you, they want what we found in that vault.
No jo.
They're after the locket. You said you discovered something in it.
Yes, yes. I discovered an inscription. When I read it aloud, this map appeared. Clever enchantment. It's a map of Hogwarts, to be sure, but I do not know where it leads.
Okej.
It leads to the library. The restricted section, to be precise, and a bit beyond. I see traces of magic there on the map.
I suspected you would see something.
Shall we go?
I appreciate your enthusiasm, and I'm eager to discover what we may find there as well. But if our experience at Gringotts, let alone what happened to Miriam, taught me anything, it's that the path we're on is terribly dangerous.
Nie mów, że chickenujesz.
Professor Hecat a bit before we continue.
But, sir, how dangerous could the library be? Perhaps we're only after a book.
Perhaps we are only after a book, but we should be prepared for anything. Once you've honed your defensive magic further, come and see me. I'll let Professor Hecat know to expect you.
Okej, czyli musimy się podszkolić jeszcze troszkę. Nie, żeby mnie to jakoś... To jest pode mną. Jest pode mną. Mamy jeszcze parę minut.
What are you up to now?
Ja bym się chciał spotkać z profesor Hecat i zobaczyć, czego ona nas nauczy tym razem. Ciekawi mnie również, czy ona nas nauczy otwierania zamków. Proszę. Nie, nie, lecimy do Hecat. Nie będę robił teraz tego zwoju. Z tego powodu. Bo jest możliwość, że nauczę się otwierania zamków i będę mógł w końcu otwierać zamki. Profesor.
I'm here about the new spell you wanted to teach me, Professor.
Good. Professor Fig indicated a certain urgency to you completing your defensive magic assignments. As such, you are to learn Incendio, the fire-making spell, handy for lighting torches, burning away spider webs, and, when necessary, defending against those who would wish to do us harm.
Sounds versatile.
Quite.
Jednak nie otwieranie zamków.
Before we get started, I'd like you to complete a few tasks.
O!
You may be surprised by some of them. Astonishing how much students don't think their professors know. When you're finished, come and see me. Then we shall begin working on Incendio.
Okej.
You know where to find me once you've finished.
Seems Crossed Wands isn't as secret as it's believed to be.
Off on another adventure, are we?
Aha. Aha. Musimy...
Kurde, nie wiem. Szybki tepek tam. A czekajcie, co się stało z tą stroną? Chciałem zobaczyć mapę. Jestem tutaj. O. A. No never mind, never mind. To lecimy w takim razie tutaj, nie? W takim razie tutaj. Chyba tutaj miałem. Jestem pewien. Mam nadzieję. O, kamerka! Zapomniałem o kamerce. Jeszcze prawie sobie wyłączyłem nagrywanie. No dobra, tak czy siak porozmawiałem z chłopem.
Glad you're back.
Hello, Lucan.
Why, yes it is.
No, przepraszam.
I've got a great match lined up. Ready for another round?
I'm ready. Let's do it.
Brilliant. Are you dueling with a partner?
I'll be dueling solo.
Then let's get to it.
Ready to get thrashed?
Solos. Kurwa, trzech?
Apologies in advance.
Pojebało? Oczywiście przez przetaczał za pomocą zaklęć, jak zaklęcie Accio, okej.
Protego! Levioso!
Don't shy away now.
Accio! That's all you've got? Lumos!
Protego!
Levioso!
Act like a winner.
You're better than that! Come on! Protego! Levioso!
Okay.
Glad I didn't bet on that round.
Ale łatwo.
Bravo!
I gave it my all.
You did indeed. The other duelists have already taken notice of you, but after that last round, they'll really have it in for you. You'd better keep practicing if you want a chance at winning, <laughs> or at least surviving the next round. I'll let you know when we're ready. Hope to see you then.
Okej.
The next round is for all the gobstones, so to speak.
Za wszystkie... O Boże, o nie! O, oni mnie nienawidzą za te gobstonesy, nie?
A, czekajcie. A, rundę muszę jeszcze z nim kończyć, okej, to spoko.
Hello, Lucan. May I use the training dummy?
Of course. I'll fetch it and give you a list of combinations to practice. Ready to have a try now?
Ta, no tak, skończmy to już dzisiaj.
That would be wonderful.
Be sure to cast all your spells before the dummy lands. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know.
Okej. Ale co mam zrobić? Accio, następnie wykonaj 4 ataki podstawowe z rzędu.
Accio.
Excellent form!
Następnie Levioso, raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Levioso.
Bardzo dobrze.
Nicely done.
Co teraz?
Levioso.
Aj, źle, źle, źle.
Keep trying.
Levioso. Accio.
Good one! I'd say that's enough practice. You looked good out there.
Thank you, Lucan.
I say better to discover one's weaknesses during practice than during a duel. You'll be a fearsome challenger now.
Okej. Chyba to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku.
Assignment's all finished.
Tak jest, ale to będzie na tyle. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego odcinka. Jeśli się podobało, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. No i co? Widzimy się już w następnym odcinku. Trzymajcie się. Hejos.